W roku szkolnym dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym w egzaminie gimnazjalnym pojawią się pewne zmiany. Pani doktor, jakie zmiany, z czego będą wynikały?
Powiem tak, że ten egzamin gimnazjalny będzie miał trochę inną formę niż obecnie. Inaczej też będą oceniane prace uczniów.
Co będzie brane pod uwagę przy ocenie uczniów?
Przede wszystkim będzie brana pod uwagę nie tylko ich wiedza i umiejętności, ale też sposób rozumowania. Tak jakby takie jest założenie. Natomiast tak jak dotychczas ten egzamin będzie składał się z trzech części, czyli z części humanistycznej, matematyczno-przyrodniczej i z języka obcego nowożytnego. Natomiast w części humanistycznej będą wyodrębnione jednak zadania z języka polskiego i z zakresu historii i wiedzy o społeczeństwie. Natomiast w części matematyczno-przyrodniczej z zakresu matematyki i z zakresu przedmiotów przyrodniczych, czyli jakby takie dwa, jakby w tytule to jest, ale rzeczywiście w tytule egzaminu, ale będą to wyodrębnione zadania. Natomiast egzamin z języka obcego będzie przeprowadzany na dwóch poziomach, podstawowym i rozszerzonym. I ten egzamin na poziomie podstawowym będzie obowiązkowy dla wszystkich uczniów. Na, na poziomie rozszerzonym natomiast dla tych uczniów, którzy kontynuowali w gimnazjum naukę języka obcego nowożytnego rozpoczętego w, w szkole podstawowej.
A co z częścią rozszerzoną? W jaki sposób będą oceniane prace uczniów?
I teraz tutaj jest właśnie ciekawa mhm. sprawa, ponieważ tak naprawdę będzie troszeczkę inna, inny sposób oceniania. Mianowicie egzaminator będzie zobowiązany, ażeby odtwarzać sposób rozumowania ucznia i oceniać go za to, jak daleko zaszedł w drodze do całkowitego, poprawnego rozwiązania zadania. Tak naprawdę w tej chwili już w podobny sposób oceniają matematycy. I mało tego, na zaświadczeniach o wynikach egzaminu uczniowie będą otrzymywali wyniki procentowe, nie z trzech zakresów, tak jak obecnie, tylko z pięciu lub z sześciu
Procentowe i centylowe.
i, i centylowe. Tak. Centyl, ja powiem, co to jest. Centyl to tak naprawdę jest punkt na skali pomiarowej, poniżej którego mieści się określony punkt zaobserwowanych wartości zmiennych. Brzmi to tak statystycznie, wiele osób, wiele osób tego, wiele osób tego jakby nie lubi tych miar statystycznych, ale jak ktoś ma dzieci, to wie, że tak naprawdę ten wskaźnik jest stosowany przez pediatrów. Za pomocą siatki centylowej tak naprawdę ocenia się ocenę, prowadzi się ocenę rozwoju fizycznego dzie- dzieci. Pamiętamy o tym pewnie ci, którzy dzieciaki mają, czyli oceniany jest przebieg wzrostu, przyboru masy ciała i przyrostu na przykład chociażby obwodu głowy dziecka. No a tutaj ten centyl będzie, będzie użyty, ta miara centylowa będzie użyta po prostu do opisu wyniku. I tak naprawdę po co, po co jest ten zabieg czyniony? Bo pewnie takie pytania padają, padną. Mianowicie tak naprawdę wyodrębnienie zadań z języka polskiego czy z matematyki pozwoli w przyszłości porównywać wiedzę i umiejętności uczniów z tych przedmiotów na wszystkich egzaminach zewnętrznych. My już porównujemy pod, szkołę podstawową z gimnazjum. Mamy tak zwaną edukacyjną wartość dodaną, gdzie pewne ścieżki tych umiejętności możemy w pewien sposób obliczać. Był problem na egzaminie mówię, maturalnym. Natomiast tutaj jest to jakby przeorganizowane, żeby, żeby sprawniej porównywać te osiągane wyniki. I powiem, powiem tak, że
Usprawni to pracę?
znaczy i, i sprawniej, i to pozwoli na lepsze porównywanie wyniku, do czym na przykład rodzice są zainteresowani też w konsekwencji, bo chce, chcą się dowiedzieć na przykład, moje dziecko miało w szkole podstawowej taki wynik, na ile mu, powiem brzydko w cudzysłowie, przyrosło w, na, po gimnazjum, a ileż też jakby dosta, zostało mm, um, dołożone do tego <laughs> arsenału wiedzy na etapie szkoły ponadgimnazjalnej. No, taka jest tendencja. Powiem tak, że ym, system egzaminów zewnętrznych generalnie też się jakby rozwija i ewoluuje. Nie ma czegoś, co jest dane jakby raz y, na zawsze, więc y, pewne rzeczy ileś lat temu były ustalone, wydawały się bardzo dobre, ale wskutek różnych analiz, y, y, rozważań, tak naprawdę tak naprawdę teraz bierzemy, widzimy, że są potrzebne zmiany. System generalnie, osoby, które za to są odpowiedzialne. No i decyzją, de, decyzją ministra Edukacji Narodowej takie zmiany zostaną wprowadzone.
Kiedy nowy egzamin?
Proszę.
Kiedy nowy egzamin?
No, od roku dwa tysiące, szkolnego dwa tysiące jedenastego dwa tysiące dwunastego.
Mhm, ale przed gim...
Myślę, że tutaj istotna jeszcze sprawa, że pamiętajmy, że egzamin gimnazjalny z języka obcego nowożytnego nie był brany pod uwagę przy rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych. No nieuchronnie ten okres tak zwany przejściowy ulega zakończeniu i, i ten egzamin będzie brany, wynik tego egzaminu będzie brany pod uwagę również w rekrutacji. To też jest bardzo istotna kwestia roku.
To dopiero od przyszłego roku. Dziękuję. Moim i Państwa gościem była dzisiaj pani doktor Agnieszka Muzyk. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.